Stay higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places that never been. We go.
Siemano, siemano, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Mentalnego Pola Bitwy. Ja nazywam się Mateusz Kubiszyn, a ze mną...
Witam Was bardzo serdecznie, Norik Koczarian.
A dzisiejszymi tematami naszej rozmowy jest...
Odporność mentalna, strefa komfortu.
Oraz... Dokładnie. I z tej strefy komfortu my codziennie staramy się wychodzić. Nawet to, że my siedzimy tutaj i nagrywamy dla was ten kolejny odcinek, to jest dla nas wyjście ze strefy komfortu. A przynajmniej dla mnie. No nie będę za ciebie, Norik, odpowiadać, ale ja zdecydowanie wolę używać moich dwóch argumentów w ringu, aniżeli tutaj. <laughs>
Wiesz co, myślę, że każde działania, które mogą w jakikolwiek sposób wpłynąć na to, że jak już nawiązałeś do ringu, nastawiasz się w pewnym sensie ten policzek, tak, na komentarze, na opinie. Zresztą chcemy, chcemy komentarzy, chcemy waszej opinii na ten temat, na temat naszego podcastu, na temat naszego dzieła, którego staramy się jak najczęściej po prostu budować, dostawać, ale kiedy...
Tak, dokładnie. Oczywiście. Hejt również może nie tyle, że jest mile widziany, ale też wiemy, że bez hejtu nie ma lajku.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. I teraz, jeżeli popatrzymy na to, no to każdego dnia nastawiając swój policzek w jakikolwiek sposób, wykonując jakiekolwiek działania, naruszamy tą przestrzeń tej strefy komfortu. Tylko problem pojawia się w momencie, kiedy my do, do, dobiegamy do pewnego obszaru, który jest nam znany i podejmujemy decyzję, żeby nie podjąć decyzji. To jest moje ulubione takie stwierdzenie, <laughs> żeby nie przekroczyć tej strefy komfortu.
Tak. Często, choćby nawet jak już mówimy o granicach, gdzie wyjście albo wyjazd za granicę kraju, gdzie są inni ludzie, przede wszystkim inny język, inna mentalność ludzi, inna kultura. Dla nas jest to problem. Ja miałem taką sytuację, moja koleżanka naprawdę bardzo dobrze po niemiecku mówi, no i pojechaliśmy do tych Niemiec, nie? I ona mówi, ja wszystko będę ogarniać, ja wszystko po... wszystko będzie tak, nie? Będę tłumaczyć, nie? A nagle Niemiec zaskoczył ją jakimś tam pytaniem, nie? A, a ona zapomniała języka w buzi, nie? Bo po prostu przeraziła się tego, wydaje mi się, że jednak w takiej, nazwijmy to, w zwykłej szkole ten niemiecki jest taki klasyczny, normalny, a tu po prostu Niemiec zaskoczył jakimś tam slangiem, to tamto, no jakby nawet Polak, Ślązak powiedział do takiego klasycznego e, Polaka w swojej gwarze, to też można by było nie do końca to zrozumieć.
Oczywiście, że tak. siedemnaście lat mieszkałem na Wyspach, dziesięć lat w Irlandii Północnej i siedem lat w Anglii. Pamiętam dwa tysiące piąty rok, kiedy Spakowałem się i mówię, dzida, lecę do Irlandii Północnej, do Belfastu, nie mając ani pracy zagwarantowanej, mieszkanie tak naprawdę na kilka tygodni u brata mojego przyjaciela i żadnej perspektywy, zero innych znajomych.
Mhm.
I dzisiaj tak naprawdę zastanawiam się czasami, jak ja wtedy podejmowałem te decyzje, bo to było totalne odcięcie się od wszystkiego, rzucenie i podjęcie takiego ryzyka pewnego, tak?
Mhm.
I też jechałem tam z świetnym angielskim. Ze szkoły, dodatkowe jakieś zajęcia i tak dalej. Matura świetnie poszła. Mówię, będzie świetnie. Pierwsza rozmowa o pracę. Gość do mnie zaczyna rozmawiać w języku angielskim, tylko z tym akcentem z Belfastu.
Tak. Oni w ogóle strasznie blubrają, nie?
Tak.
Ja ich nienawidzę.
A ja... A, i szok. Zrozumiałem, że też będzie to moim celem, żeby się nauczyć tego komunika- komunikatywnego y, angielskiego. I to co, to, co było ciekawostką, to to, że któregoś dnia y, dostałem pracę na budowie, któregoś dnia siedzę na rusztowaniu y, z młodym Irlandczykiem y, i zaczynamy rozmawiać i ja coś powiedziałem i on tak patrzy się na mnie i ja mówię, słuchaj, jeżeli coś źle powiedziałem, to mnie popraw. I on powiedział, wiesz co, bałem się to zrobić. Ja mówię, dlaczego? Bo większość osób, nie tylko Polaków, hmm. większość osób się wkurza, jak ich poprawiamy. Ja mówię, to nie ja, ja się chcę rozwijać. Ja chcę poszerzać te, te, te wszystkie swoje umiejętności, a nie y, popełniać te same błędy.
Mhm.
I tu jest chyba też troszeczkę y, zaciąganie z tego, o czym mówiliśmy w poprzednim odcinku, kiedy powstawanie po tej, po tej przegranej, y, my się obawiamy błędu, tak?
Oczywiście. Mhm. Tak.
I, I to jest chyba jeden z głównych powodów, dla którego my nie wychodzimy z tej strefy komfortu, że ten pierwszy krok po poszerzeniu tych granic y, może być błędny.
Tak, tak. To w każdym aspekcie e, życia myślę, że to będzie to, że wtedy, kiedy idzie lekko, no to jest właśnie jeszcze ta nasza, nasza strefa. A dopiero prawdziwy trening, prawdziwy rozwój zaczyna się wtedy, kiedy zaczyna się robić coraz ciężej. Mhm. Kiedy już głowa zaczyna podpowiadać, a czy to na pewno dobrze robię? A czy ja dam radę? A może lepiej będzie zawrócić i usiąść w tym ciepłym, fajnym, wygodnym fotelu? <laughs> Wtedy zaczyna się trening. Ale tutaj też ta świadomość tego, że gdy zmierzamy ku górze, gdy zmierzamy na szczyt, No kurwa, no musi być ciężko, musi być pod górę, musi być coraz ciężej. No co by nie było, każdy szczyt na początku jest delikatnie tylko pochyły w górę, ale im bliżej ataku szczytowego, to już bardziej się robi pion i trzeba dużo więcej energii włożyć.
Tak.
I ja też w sportach walki tak zwróciłem uwagę na to, że jakby do pewnego etapu jesteśmy w stanie, może nie tyle, że bardzo szybko dojść, no bo to też predyspozycje i działania, ale do pewnego etapu jesteśmy w miarę szybko jesteśmy w stanie dojść, bo to wymaga przede wszystkim bardzo dużego natłoku pracy, zaangażowania i jak ja to mówię, jak ślepy koń na torze wyścigowym, tylko cel. Ale gdy dochodzisz do tego poziomu mistrzowskiego, to później każdy centymetr to jest bardzo dużo pracy właśnie już też mentalnej, umysłowej, to już jest wiedza, to już jest jakby swoja aranżacja, to już jest kombinowanie już tak, żeby wytyczyć swój osobny szlak, bo na szczyt prowadzi wiele dróg. I nieważne, którą drogą ktoś pójdzie, jeżeli efektem końcowym jest szczyt, no to osiągamy to mistrzostwo.
Mhm. Wiesz co, kurczę, aż mi się przyjemnie tego słuchało, co teraz powiedziałeś, bo to jest ten aspekt tego, że my wybieramy często albo, bo tu jest na tyle komfortowo, czyli gdzieś tam skalujemy i doszliśmy do tego komfortu w jakimś tam rytmie, tak? Tak jak powiedziałeś, na samym początku ten progres bardzo często jest szybko widoczny. W miarę, to jest zależne, oczywiście tu nie ma reguły, tak?
Tak. Tak. Mhm.
Ale bardzo szybko widzimy jakiś progres.
Tak.
A później, kiedy pojawia się szczegół, taki niuans po prostu, który i tak jest rozwojowy, jest progresem,
Tak.
to nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę, ale wielu ludzi potrafi nawet na podstawie tego progresu i tego rozwoju być zrezygnowanymi, bo już nie ma tego takiego wow, ten taki wow faktor, tak jak to się mówi, nie?
Tak. Tak. Wydaje mi się, że to dalej obrazując to jakby wędrówką na szczyt, na szczyt góry, yy, wydaje mi się, że jakby do pewnego momentu są drogowskazy, do pewnego momentu są inni ludzie.
Mhm.
Na początku jest ich cała masa.
Mhm.
Później im wyżej wychodzimy, tym ludzi troszeczkę jest mniej.
Mhm.
A gdy już naprawdę jest ten atak prawdziwy, atak szczytowy, gdzie właśnie mówisz, że walczymy o te drobne niuanse, o każdy milimetr, o każdą najmniejszą taką drobną dział- działalność, no to wtedy okazuje się, że gdy dochodzimy na ten szczyt, okazuje się, że jesteśmy sami.
Mhm.
Widzimy, że inne szczyty też wystają ponad chmury i znowu tam jest też gość, ale też jest sam. O, tamten szczyt jest taki trochę łatwiejszy, ale tam jest dwóch gości.
Mhm.
I to właśnie myślę, że tak łatwo to zobrazować, nie? Że mm, trzeba być gotowym na to, rozpoczynając wędrówkę. Jeżeli mamy cel, osiągnięcie szczytu, rozpoczynając wędrówkę, musimy być gotowi na to, że na samym końcu nie będziemy szli po drogowskazach.
Mhm. Tak.
To my będziemy wytyczać szlak i będziemy w tym samotni.
Tylko zwróć uwagę też na jedną rzecz. Kiedy nawet rozmawiam z ludźmi, czy w trakcie pracy z tymi ludźmi, często pytam o to, żeby opisali jakoś ten obszar strefy komfortu. No i tam jest oczywiście bezpieczeństwo, tam jest komfort, coś znanego, pewność i tak dalej. Następnie proszę ich, żeby określili, co się znajduje poza strefą komfortu. I jest ryzyko, przegrana, nieznane i tak dalej, i tak dalej. I ja wtedy nakierowuję na to, że jak masz mieć motywację, kiedy stoisz w miejscu, które jest dobre, obserwujesz zagrożenie, nie będzie ci się chciało podejmować decyzji o wyjściu.
Tak.
Tylko musimy zrozumieć, że pozostanie w tej strefie komfortu często tworzy o wiele większe zagrożenie. A na, na zewnątrz często jest właśnie ten twój cel.
Tak.
Często jest to mistrzostwo, do którego sięgasz albo starasz się sięgać. Często są marzenia. Często jest aspekt rozwoju, o którym, nie wiem, staramy się dudnić na, na bieżąco, rozwijaj się, rozwijaj się i tak dalej. Ale to, co jest najciekawsze prawdopodobnie w tym wszystkim, to jest to, że w tym obszarze strefy komfortu potrafimy powiedzieć, że jesteśmy pewni siebie, zdyscyplinowani i tak dalej. Tylko ja staram się też zawsze po, yy, powiedzieć takie coś. Jeżeli w obszarze znanym wydaje ci się, że jesteś pewny siebie, a w momencie, kiedy podejmujesz jakiegoś działania, wyzwania i tej pewności brakuje, to znaczy, że nigdy nie byłeś pewny siebie.
Tak, dokładnie.
Bo gdzie indziej testujesz te swoje wartości, umiejętności, mhm. jak nie poszerzając tej strefy.
No właśnie. I tutaj też e, myślę, że warte zwrócenia e, uwagi jest to, że ta strefa komfortu, nieważne, bo u każdego jest inna, nie? Ale gdy my się nie rozwijamy, gdy my nie chcemy jej poszerzać i gdy nie chcemy jej przekraczać, bo oczywiście gdy przechodzimy granicę, ta strefa komfortu nam się powiększa, ale gdy my tego nie robimy, ona nam się zaczyna pomniejszać.
Mhm. Oczywiście.
Strzelam, jeżeli chodzi o, nie wiem, o nasze ciało, o nasz organizm, nie? No, kiedy ważę, nie wiem, siedemdziesiąt kilogramów, łatwiej jest mi przebiec kilometr.
Mhm.
Kiedy już będę ważyć sto kilogramów, bo przez kilka miesięcy czy lat nic nie robiłem, ta strefa komfortu mi się zaczęła zmniejszać, to już nagle okazuje się, że kilometr jest nieosiągalny do przebiegnięcia, czyli teraz strefa komfortu z kilometra zaczyna się robić, nie wiem, do, do czterystu metrów, do trzystu metrów.
Na samą myśl, nie? <laughs>
Tak, i, i to jest, i, i to jest właśnie, mm, można tak powiedzieć, że to trochę takie no, hasło jest już bardzo mocno oklepane, ale gdy się nie rozwijasz, gdy stoisz w miejscu, to się cofasz.
Tak.
I, i to naprawdę w życiu chyba, no chyba, na pewno tak jest. Gdy się nie rozwijamy, gdy każdego dnia nie próbujemy czegokolwiek zrobić mm, dla siebie, dla swojego rozwoju, czy dla bliskich, no to będziemy cały czas jakby tą strefę komfortu swoją pomniejszać, aż w końcu skupi się ona tylko na właśnie, nie wiem, na fotelu, pilocie i telewizorze i, i pójście do, do łazienki stanie się problemem, bo będziemy ważyć dwieście pięćdziesiąt kilogramów.
Tak. <laughs>
I to, i to nie są jakieś tam wymysły, tylko to no, życie już napisało niejednokrotnie taki scenariusz, że, że ludzie po prostu nie są w stanie wstać z kanapy i pójść nawet do łazienki, bo całe życie byli tylko i wyłącznie na tej kanapie.
No widzisz, tutaj e, oczywiście, żeby to było jasne, my ani nie krytykujemy, ani nie oceniamy ludzi, którzy mają, nie wiem, problem z nadwagą, żeby to było jasne, tak? Tylko chodzi o przekazanie jakiegoś przykładu, bo to nie tyczy się tylko i wyłącznie sylwetki, to się tyczy później twoich zamiarów.
Tak.
Chodzi o to, że z każdym kolejnym ym, zwątpieniem, zawahaniem, powstrzymaniem się od y, poszerzania tej strefy komfortu, y, próbowania rzucania sobie, y, rzucać sobie wyzwań. Tak naprawdę albo, tak jak powiedziałeś, y, ta strefa komfortu się kurczy, albo w drugą stronę. Możemy sobie wyobrazić, że na samych początkach, kiedy mamy już jakąś tam określoną tą strefę, to jest po prostu linia na ziemi.
Mhm. Mhm.
A z każdym kolejnym powstrzymaniem się, to jakbyśmy dokładali taką cegiełkę i budowali wokół siebie mur.
Tak.
Więc każda kolejna jakakolwiek szansa na rozwój, na podejmowanie się fajnych działań, na poszerzanie swoich horyzontów, tak naprawdę napotyka na ścianę już wtedy, a nie tylko i wyłącznie kreskę, którą warto spróbować przekroczyć.
Tak, to się zgadza.
Więc jeżeli nawiążemy tutaj nawet już na, na tym przykładzie do tego drugiego tematu, czyli odporności mentalnej, jak sama nazwa mówi, odporność. Odporność się buduje, odporność nie, nie, nie ma się po prostu od tak.
Tak.
Tak samo jak y, odporność układu y, nerwowego, czy, czy układu w ogóle y, tego odpornościowego, dokładnie.
Odpornościowego. <laughs>
<laughs> Bo właśnie tu się, tu się sam zapętliłem, no ale o, o, y, odporność układu odpornościowego, tak? Ona się buduje poprzez próbę, tak?
Tak.
Poprzez no, czasami...
Nie po to, nie po to jakby narażamy dzieci, dla przykładu teraz moja Melania Przechodzi ospę. Tylko dlatego, że jakby swego czasu była u kuzynki, u mojego brata, u mojego brata byliśmy, nie?
Okej?
I z, bardzo lubi się z, z jego córką i ona miała ospę, nie? Więc no my stwierdziliśmy, no dobra, no to kurczę, no fajnie, no to jedna drugą zarazi i zbuduje się ta odporność.
Tak.
Po przebyciu choroby my mamy tą właśnie pamięć tych komórek i gdy kolejny raz ten jakby patogen będzie nas atakować, to my już mamy wytworzoną odporność, że my to przyjmiemy, ale to już no tak przyjdzie na miękko, nie?
Tak.
Mhm. Że łe, to jest, to już jest luźno, nie? I tak samo będzie i z hejtem, i z każdą jakby negatywną, nawet konstruktywną opinią e, ludzi, nie?
Mhm.
Że na początku może tak być, że to można zdołować, a może oni mają rację, a ja się do niczego nie mogę nie nadawać i tak dalej, nie? Ale jak my udowodnimy sami przed sobą, że to jednak takimi prostymi argumentami, że to jednak oni się mylą, to my wtedy, gdy już kolejny raz to się trafi, to po prostu popatrzymy na, na gościa i powiemy, wiesz co, wariacie, ja ci współczuję, ale jeżeli chcesz coś zrobić, jeżeli chcesz powymieniać się argumentami, no to porozmawiajmy, wyprowadzę cię z błędu. Kiedy ja jestem pewny swojego, kiedy ja wiem, że idę w dobrym kierunku, no to łatwiej zbijać mi argumenty i obiekcje innych ludzi. Na początku drogi jest to trudniejsze, bo nie jesteśmy obeznani w temacie. My jeszcze sami do końca nie wiemy, w którą stronę zmierzamy, jak to chcemy zrobić, nie?
Oczywiście.
A gdy już ten cel, albo może nie tyle, że osiągniemy, ale gdy już jesteśmy blisko tego celu, to my wiemy już, z jakimi problemami mogą się, powiedzmy, inni ludzie e, zmagać, tylko dlatego, że my te problemy już przeszliśmy. Dla nas to już jest pyk, błahostka, a dla innych to jest takie wow.
Tak. Tak. Yy... Nie jest to aspekt moich kompetencji, czyli ten aspekt zdrowia takiego fizycznego i tak dalej, ale z reguły się mówi, że ciało potrafi się w pełni zregenerować i nauczyć operować w danych warunkach mniej więcej w okresie siedmiu lat. On potrafi tak jakby się zregenerować całkowicie i wrócić do jakiegoś tam e, miejsca, w którym był, e, i ta odporność też wymaga jakiegoś czasu. E, Przy odporności mentalnej, ty nawet wspomniałeś, że pierwszy krok może się wydawać wymagający albo nie dający efektów i jak znowu sama nazwa mówi, odporność, trzeba ją budować, trzeba spróbować jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz. Jak to zrobić? Wyzwania. Spróbować sobie samemu rzucać wyzwania na tyle w jakiś sposób dostarczające nam tej możliwości właśnie rozwijania tej odporności, sprawdzania siebie, tak? Nie, nie, nie podchodzić do tego z tym, że nie wiem jak tego, albo yy, wiesz co, to jest zbyt trudne. Fajne, podoba mi się, ale zbyt wymagające.
Tak, tutaj ja przytoczę Gogginsa, znaczy to jest też świr już taki mocny, tak dalej, to już jest bardzo skrajny przykład, nie? Ale To naprawdę poniekąd obrazuje każdego, nasz, każdego człowieka, który podjąć chce jakiekolwiek działania. Zaakceptuj ból.
Mhm.
Pokochaj ten ból. Naucz się żyć z tym bólem. I wtedy okaże się, że ten ból wcale nie jest zły. Okaże się, że w momencie, kiedy ty będziesz ramię w ramię przez całe życie jakby kroczyć z tym bólem koło siebie, to będziesz wiedział, że ten ból cię rozwija.
Mhm.
I ja tutaj no, przytaczam go tylko też dlatego, że, że to, mówię, to już naprawdę jest bardzo duża skrajność, nie? Ale no często te skrajności dają nam przykład, do czego chcemy dojść, albo przynajmniej jaki może być nasz sufit.
Tak.
Albo po prostu sufit, nazwijmy to człowieczeństwa, nie? My możemy swój sufit ustalić w połowie tego, co osiągnął Goggins, bo, bo niejednokrotnie pokazywał, że, że to naprawdę jest świrem i to, tak, to taki totalny socjopata względem siebie, ale, ale no w tym szaleństwie też może być metoda, nie?
Tak. No.
Bo wracamy do tego, że na szczyt prowadzi kilka szlaków, kilka dróg, niektóre są już wytyczone, po nich oczywiście łatwiej jest podążać, ale możemy zaatakować dzicz, możemy zaatakować tak, taki szlak, którym jeszcze nikt nie kroczył i wyznaczyć swój.
Kilka lat temu dostałem pytanie, czy jako zapaśnik miałem możliwość kiedykolwiek doświadczyć takiego momentu, gdzie miałem taką szczytową formę. I strasznie mi się spodobało to pytanie, bo nie zadawałem sobie sam nigdy tego pytania, a był taki moment. Był taki moment w mojej karierze, że faktycznie dotknąłem tej formy szczytowej, tak, że ani nic mnie nie potrafiło byle, byle jak zmęczyć. Miałem cały czas motywację, były oczywiście momenty wypalenia, ale one mnie bardziej pobudzały, żeby jeszcze bardziej po prostu przegrupować pewne myśli i tak dalej. I yy, człowiek, który mi zadał to pytanie, powiedział mi tak, to teraz sobie zdaj z tego sprawę, że co najmniej osiemdziesiąt pięć procent, jeżeli tu mówimy o mężczyznach akurat, nigdy, nigdy w życiu nie doświadczy formy szczytowej w jakiejkolwiek, po prostu w jakimkolwiek aspekcie swojego życia.
Mhm. Tak, myślę, że to jest to, aczkolwiek też tutaj bym podkreślił to, że to, był, to była szczytowa forma na dany moment.
Oczywiście, że tak.
To e, ja tutaj też, tak, oczywiście, ja tutaj też obrazuję to na przykładzie kickboxingu, gdzie w dwa tysiące piętnastym roku zdobyłem swój pierwszy tytuł mistrza świata.
I w danym zakresie, bo to też się tyczyło mojego sportu.
I ja, e, można powiedzieć, że wtedy byłem jak ten Goggins, nie? Że kurczę, ból, ból, ból i wszystko wjeżdżamy. Ja wtedy w ogóle nie da-, nie dawałem sobie ani ułamka, e, jakby procenta szans na to, że, że ja mogę przegrać, że coś może pójść nie tak. Ja dawałem z siebie naprawdę sto dziesięć procent. I bo wtedy, powiedzmy, no ja miałem wtedy dwadzieścia cztery lata, nie? I no mimo, że byłem dorosły, to uważam, że jeszcze nie byłem na tyle doświadczonym zawodnikiem i facetem, co teraz, nie? Teraz podszedłem do tego zupełnie inaczej. Znaczy, wiesz, no później zdobyłem drugi tytuł Mistrza Świata, a jeszcze e, dwa lata później kolejny zdobyłem trzeci tytuł Mistrza Świata.
Mhm.
I w ogóle najlepsze w tym wszystkim jest to, że gdy zdobywałem trzeci tytuł Mistrza Świata, to ja już wtedy przestałem trenować kickboxing. Ja wtedy już od kilku lat trenowałem tylko boks. I no i wtedy zapałałem, nie no, trzeba trzeci tytuł Mistrza Świata zrobić, nie? Ja też mam do tej pory bardzo bliskie relacje z trenerami kadry narodowej kickboxingu full contact, bo to właśnie też trzeba rozdzielić, nie? To ja zdobywałem Mistrzostwa Świata w kickboxingu full contact, nie? To jest jedna z kilku odmian kickboxingu i e, to było właśnie to, że my mieliśmy tak dobrą relację i taka padła propozycja, a dobra, wjeżdżam i, i śmigam. I można powiedzieć, że ten mój trzeci tytuł Mistrza Świata, to ja się śmiałem, że ja określiłem to mianem nie kickboxingu, tylko określiłem, że to było moje Mistrzostwo Świata w boksie plus kopnięciach. Ja opierałem ten kickboxing naprawdę bardzo mocno na boksie, a w, u nas w kickboxingu full contact trzeba sześć razy na rundę zadać kopnięcie, nie? Więc ja po prostu, można powiedzieć, w losowych momentach kopałem. Już jakby skupiałem się na tym oczywiście, żeby zdobywać też te punkty, ale mi nie przeszkadzało to, że kopałem na blok. Dla mnie najważniejsze było to, żeby wykopać. A wiedziałem, że dwoma, swoimi dwoma argumentami jestem w stanie zrobić robotę, nie? No i nie wiem, po trzech czy po czterech pojedynkach zdobyłem trzecie Mistrzostwo Świata i uważam, że byłem zawodnikiem dużo mądrzejszym, dużo lepszym niż tym sześć lat wcześniej, w dwa tysiące piętnastym roku, bo to było dwa dwa jeden, a tutaj dwa dwa, dwa tysiące piętnaście. Uważam, że mentalnie i tak dalej byłem lepszym zawodnikiem, ale jeżeli chodzi właśnie o tą jednokierunkowość, o to nastawienie takie stricte na kickboxing, no to przygotowanie fizyczne miałem wtedy w piętnastym roku lepsze.
No i właśnie.
I tu, i tutaj powiedziałbym, są moje szczyty.
No, no właśnie, i to jest fajne to, co teraz powiedziałeś, bo warto rozdzielić. Forma szczytowa fizyczna i forma szczytowa mentalna. Formę szczytową fizyczną faktycznie gdzieś tam występuje z wiekiem też jakaś tam granica, bo powiedzmy sobie szczerze, no yy, z wiekiem oczywiście możesz budować siłę, niekoniecznie kondycję czy wytrzymałość, tak?
Tak. Tak, ta regeneracja jest dużo słabsza.
Tak, ale w drugą stronę dążenie do tej formy mentalnej, takiej szczytowej, to jest chyba coś takiego, co może dawać niesamowitą dawkę motywacji, tak? Że możemy polepszać siebie każdego dnia.
Oczywiście niejednokrotnie w sportach takich trochę mniej fizycznych, można tak to określić.
Mhm.
E, nie wiem, choćby nawet czy tenis, czy, czy inne sporty, no można powiedzieć, że te, e, no nie chcę obrazić, ale te stare dziadki <laughs> no, stojąc w miejscu rozkładają na części pierwsze tych małolatów, którzy kurczę, biegają i tak dalej. Właśnie to się fajnie równoważy, te, to doświadczenie, ta wiedza e, nabyta właśnie przez te lata doświadczeń, e, jakby równoważy się z tym młodym wigorem, z tą energią, z tym zapałem i, i z tym właśnie, i znowu przytoczę tutaj mojego ojca, który no, znowu pięknie zawsze mówił e, podczas meczów piłki nożnej. Mówi, po co głupio biegać, jak można mądrze stać.
Myślę, że takim podsumowaniem dzisiejszego odcinka będzie, pomimo że dwa zupełnie inaczej nazwane tematy, ale budujcie swoją formę szczytową, pracujcie na nią, szczególnie z tej perspektywy mentalnej. Oczywiście, żeby to było jasne, nie przeszkadzajcie sobie, jeżeli chodzi o formę fizyczną, bo to też jest bardzo ważne, bo to one wpływają właśnie na tą skalę tej odporności mentalnej, bo się mierzycie każdego dnia z różnymi wyzwaniami, a przy tym wszystkim poszerzacie swoją strefę komfortu.
Tak. Dokładnie. A przekładając ten sukces, który osiągniecie w jakiejkolwiek dziedzinie życia, jeżeli będziecie przekładać ten sukces i tą swoją odporność i poszerzanie tego na inne dziedziny, nagle okazuje się, że jesteście w stanie osiągnąć tak równie spektakularny sukces w każdej dziedzinie życia, którą chcecie się podjąć.
Jak zwykle bardzo, bardzo mocno zachęcamy komentować, komentować i pod tym wideo, wracać do poprzednich. Mamy też taką nadzieję, że gdzieś tam powtarzacie sobie niektóre odcinki, żeby pewne rzeczy też utrwalić. Oczywiście zachęcamy do lajków, subskrypcji i co? I kibicowania nam, i oglądania dalej.
Dokładnie. Lecimy dalej. I oczywiście piszcie w komentarzach również tematy, które chcielibyście poruszyć, które chcielibyście, żebyśmy my poruszyli w kolejnych odcinkach. Oczywiście my mamy swoją bazę tematów, które, które działamy, ale również chcemy słuchać was i, i efektem właśnie będą kolejne odcinki
Z tego miejsca dziękujemy wam bardzo. Zapraszamy na kolejny odcinek.
Mentalnego Pola Bitwy. Siemano.
Do zobaczyska. Pa!
Stay higher, higher than you ever been. Stand tall like Everest. I mean higher. You ain't gotta settle in. Go places that never been. We go.